Okej, witam was bardzo serdecznie. Następny odcinek na moim kanale. Tym razem nie jest to nasza seria, jest to parkour na serwerze MineServer. Jestem już na pierwszym parkurze. Ogólnie mogę zrobić przywitanie na lobby parkura albo całkiem na serwera, ale jakoś nie pomyślałem o tym wcześniej. O, właśnie była reklama MineServer. Jest to fajny serwer, jest... O, spadłem. Do wody. Jestem na łatwym, ponieważ mój skill parkura jest co najmniej słaby. No właśnie. A, teraz to już w ogóle była masakra. Tam jest jeszcze trudniej później, bo już grałem raz, gdyż chciałem wypróbować. Nie wiem, czy to jest tryb gry, czy to jest minigierka, czy o co tu w ogóle kaman z tym, ponieważ na lobby w ogóle nie mogłem tego znaleźć, a nie pokazała mi się skrzynka wcześniej. Musiałem się drugi raz zalogować na serwer. W każdym razie, czemu to nie jest odcinek naszej serii? O Jezus Maria, myszka głupia, ej, już, spokój. Ponieważ jakoś nie mam weny twórczej. Chciałem coś stworzyć na tej serii, na naszym świecie tej serii, ale nie wiem nawet za bardzo co. I tu jest właśnie pytanie do was. Co mógłbym zbudować? Mam już dość sporo dobrych takich, takich, mm, jak to się mówi, drogich surowców. W sensie, że tam diamenty mam już i w ogóle, ponieważ grałem sobie trzy godziny prawie, czy tam cztery nawet, ponieważ nudziło mi się i nie wiedziałem co robić, a tam gdzie byłem wtedy nie dało się za bardzo nagrywać, tak bym dla was nagrał, jak chodziłem po cave'ach, ale nie dało się za bardzo nagrać, gdyż tam było po prostu za głośno i by nie byłoby mnie słychać. Grać się jakoś dało, co prawda nie grało się za dobrze, ale cały czas było słychać jakieś maszyny, cuda, niewidy, a więc po prostu oś kurczę. Ale czemu mi ta myszka tak laguje? Okej, a więc skaczemy sobie ładnie. Hopsu, hopsu. Przejdziemy wszystkie parkury, jakie tu są. To będzie taka nowa nasza seria. Pa- będzie Minecraft Parkour, albo coś takiego. Jakąś nazwę. Ale Bóg, byłem normalnie w wodzie. Jakąś nazwę tam wymyślę na to.
No i tak to, oś kurczę. Tak to jakoś będzie. Dużo jest, są trzy poziomy na razie trudności. Łatwy, średni, trudny. Jest jeszcze, w budowie jest ekstremalny i jakiś w ogóle jakieś inne tam jeszcze te rodzaje tego parkurów są w budowie. E, gdzie zresztą lista parkurów. O, jest jakiś parkur od graczy, przygodowy parkur i ekstremalny parkur. Jesteśmy teraz tutaj. Na pierwszym parkurze. I no, próbujemy go przejść. Mam nadzieję, że będę miał lepszy czas niż jak wtedy przechodziłem go. Wtedy miałem osiemnaście minut, z tego co pamiętam. Tak, osiemnaście minut było. No więc jak na mój... Wtedy... O kurczę. W ogóle nie lubię parkurów strasznie. Za bardzo nie lubię parkurów. Właśnie dlatego, że jestem słaby w nich. Jak już jest się w czymś a, dobrym, to wtedy to się zazwyczaj lubi. Dlatego ja właśnie próbuję sobie wyćwiczyć tu przeszkód, ale do wody się wpada. Nie! Ja pierdzielę.
Okej. Może teraz mi się uda. Skupienie. Ja nie mogę. Fuck. Jeszcze go. No, włącz się głupi sprincie. Słuchaj, coś mi zaczyna w ogóle laptop mówić. A i jak zauważyliście pewnie pod zeszłym filmem, ja pierdzielę, było napisane, że możliwe, że zostanę zmuszony do zamknięcia kanału. Jezus Maria. To jest dupne. Jak mówiłem, nienawidzę, nienawidzę parkurów. Ale postanowiłem, że mimo to, że nie lubię, nienawidzę wręcz, to nagram, postaram się przejść wszystkie, które tutaj mają. No i... Fuck. I myślę, że będzie fajnie. I myślę, że może się nauczę skakać. Przecież nie dotknąłem tej głupiej wody, głupia gro. Na pewno tu sobie doskoczę, tak. Głupia myszka. Ale sprint bym poprosił, wiesz? Się dwa razy, jak ja dwa razy kliknę, to ty uruchamiasz sprint, rozumiesz? No. Jezus Maria. Dziękuję. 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 Też podziękuję. Dziękuję, dziękuję. Tu bardzo dziękuję. Nie dziękuję. Tu jest zło, tu nie mogę doskoczyć. Drugim razem, zeszłym razem też się tu tyle męczyłem. Już koniec, dziękuję. Koniec lagowania! Co za idiot męskie coś.
Jezus Maria, co za... Wkurza już mnie to. Co najmniej mnie to wkurza. Jeszcze jest gorzej przez to, że mam zbugowaną głupią myszkę i kom... lagi jakieś są. Co jakiś czas. Ja pierdzielę. A nie, to jest rozwalające. Sobie nie wyobrażam ekstremalnego parkuru. Nie wyobrażam sobie po prostu, jak ja to niby przejdę. Jak ja nawet tego przejść nie mogę. Już koniec, dziękuję. Przestań laczyć wreszcie. Ale sprint, kurde, sprint! Okej. Jezus Maria, czy to naprawdę jest aż takie tępe, że jak ja klikam dwa razy, to to naprawdę nie może włączyć sprintu? Dziękuję. Uuu, doskoczyłem tak jak tamten ziomek. Uuu, dobra. Po prostu trzeba wtedy jednym sprintem przez tamte dwa bloki przeskoczyć. Wtedy ma się lepszego sprinta. Czemu ja tam przeskoczyć nie mogę? Cały czas tam skoczyć teraz nie mogę. Wcześniej jakoś wskakiwałem, a teraz nie mogę.
Jest, dobrze. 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 Mhm. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Okej. Teraz z sprintem. Jest! Kurczę, gorzej o minutę i jakieś dwadzieścia sekund. Dam, dam, dam. Łatwe, easy. Okej, a więc teraz idziemy... Chociaż nie. Teraz już zakończymy ten odcinek. Tutaj tym razem na lobby. Przy ziutku, przy Steve'ie, który nazywa się Lobby. Cześć! Cześć, Steve. Czemu masz na imię Lobby, a nie Steve? Czemu? Byś się odezwał. No. E, co za idiot. Dobra, a więc w każdym razie ja wraz ze Steve'em o imieniu Lobby się z wami żegnam. Patrz się w kamerę, nie na mnie. Dobra, no comment. No. O, o, teraz prawie dobrze. No, a więc ja się z wami żegnam. I lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i czekajcie na więcej. Cześć!